Chciałabym polecić dzisiaj książkę dla dzieci Podhale oraz Orawa, Spisz i Pieniny. Przewodnik dla dużych i małych. Ważny jest ten podtytuł, ponieważ uważam, że ta książka jest zarówno dla tych najmłodszych czytelników, jak i dla zupełnie dorosłych. Dlaczego? Dlatego, że jest świetna merytorycznie, a to za sprawą pana Pawła Skawińskiego, który jest współautorem tej książki. Jest on wieloletnim pracownikiem Tatrzańskiego Parku Narodowego, skarbnicą anegdot na temat Podhala, gór i wszystkiego, co związane z tym regionem. A w słowa ubrała to pani Barbara Gawryluk, która jest znaną pisarką dla dzieci. Tutaj zawarli ogromną ilość ciekawostek o regionie, ciekawostek etnograficznych, ciekawostek przyrodniczych, propozycji szlaków, co ważne, tych mniej uczęszczanych, ponieważ <laughs> nam wszystkim Podhale kojarzy się być może z korkiem na Zakopiance albo z Krupówkami, a tutaj jest ono przedstawione zupełnie inaczej. Jest ono ciekawe, barwne, jest ważnym regionem Polski, ciekawym. Można się tutaj dowiedzieć na przykład, skąd na góralskim kapeluszu muszelki lub gdzie mieści się miasto dzieci świata. Musicie Państwo sięgnąć po tą książkę, żeby się tego dowiedzieć. Świetne są też ilustracje w tej książce. Na przykład okładka nie jest przypadkowym rysunkiem, tylko jest zilustrowaną łąką nad Łapszanką na Spiszu. <laughs> Więc warto sobie tutaj zajrzeć, żeby odnaleźć taką łąkę i spotkać taką panoramę Tatr. <laughs> Wszystkim serdecznie polecam tę książkę. Tym, którzy marzą jeszcze o wakacjach i żeby się tam wybrać, na pewno znajdą tutaj dla siebie takie mniej uczęszczane szlaki i zabytki, które warto odwiedzić i poznają te mniej znane regiony polskie, jak Orawa czy Spisz.